Masz? Bang! How you doing big time? Proszę Państwa, Dziki Chili powraca dzisiaj specjalnie razem z przepisychińskie.pl będzie beef z makaronem, czyli beef chow mein. Proszę Państwa, proszę zobaczyć, jaki cudowny kawałek to jest rostbef wołowy. Kroję go w bardzo cieniutkie paseczki. Proszę Państwa, zajechały towary, wspaniałe produkty, dlatego zaczynamy zabawę. Mam nadzieję, że pociągniemy temat profesjonalnie. Makaron oraz różne fajne rzeczy. Dzisiaj będzie makaron big time. Proszę zwrócić również uwagę na ten olbrzymi tasak. Tutaj możemy poczuć się jak w Chinach. Tam tylko takimi tasakami operują, nawet są specjalne szkoły. Wok już jest gotowy. Klasyczna marynata, czyli trochę skrobi kukurydzianej, bang! Jasna soja, bach! Mushroom soy sauce, czyli soja grzybowa, bach! Dosyć ciemna. Ocet ryżowy, bach! Bang! Orient powraca, big time! I teraz, proszę Państwa, olej z prażonego sezamu, ciach! Mieszamy to wszystko szybko. I do lodówki na kilka minut. Big time! Bang! Młoda kapusta. Mua. Dawno nie było, ale powraca, czyli imbir. Dobra. Proszę Państwa, czosnek, zobaczymy, jak się tym wielkim tasakiem to wszystko... Ole pachnął! Ole walnął! Bang! Ale piękny, proszę, proszę, proszę. Kawałek cebuli, to jest połówka dla wyglądu, dla smaku, w takie pióra. Marchewka może być w paski. Czerwona papryka i ciach. Cukinia. Ciach, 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 ciach. Tyle wystarczy. Wypadałoby, proszę Państwa, zrobić jakiś sos, czyli tak, mam tutaj sos chili słodko-pikantny, ładujemy dosyć sporo. Bach! Dolejemy trochę wody, pstryk. Jasny sos sojowy. Proszę Państwa, sławny fish sauce, czyli sos rybny, ten zapach jest obłędny. Ocet ryżowy, pach, kilka kropel. Ale fajny zapach, proszę Państwa, olej sezamowy dla błysku. Cudowna, oleista konsystencja dla wielkich żarłaczy, ludzi, którzy cenią Orient. Big time!
Dobre to było. Yeah. Woda się gotuje na makaron, trochę soli. Bang! PrzepisyChinskie.pl. Chłopaki wiedzą, komu można zaufać. Dziki Chili, wspaniały makaron chow mein baby face. I trzy. Tyle wystarczy. Alright, proszę Państwa, odlewamy makaronik. W Chinach go hartują, we Włoszech niekoniecznie. Proszę Państwa, trochę nam się rozpadało, ale czyż nie jest pięknie słońce, wok, Chiny, Orient i wspaniały Wrocław? Klasyka, czyli standard. Proszę Państwa, makaron fajnie jest, został zahartowany, ale dodajemy dla tego błysku olej sezamowy. Ciach! Dawno nie pracował, powraca. Musi się zadymić, musi się przyzwyczaić. Czy tęsknił? Na pewno. Wystawiłem sobie jak w dobrej knajpie, mam wszystko poukładane. Mise en place, jak mawiają starożytni Francuzi, czyli wszystko musi mieć swoje miejsce i jest to bardzo ważne. Bawimy się na poważnie, olej wchodzi, ciach! Zaczyna skwierczeć, zaczyna się przyzwyczajać. Młoda kapustka, pstryk. Ona rozpoczyna dzisiejszą zabawę. Później od razu pan marchewka, czyli wszystko. Ciach! Czy czujemy tą szybkość? Czy czujemy zabawę? Proszę Państwa, czosnek, cebula, imbir. Ciach! Uwaga. Cukinia. Bach! Papryka czerwona. Ciach! Warzywka są chrupiące. Zdejmujemy. Olej, ciach. Trochę sobie tutaj pojeździmy. I wchodzi mięsko. Ach, ten dźwięk. Jest chlapanko. Jest ciężka praca. Tutaj nikt się nie będzie obijał. Dosłownie chwilka. Ciach. Alright. Wchodzą warzywa. Sos z wysokości. Bang! Makaron. Ale zaczyna się zabawa.
Big time. He? He? Bang!